10-9?
Powiedział, że jeśli
Na pobocze zjeść. Z jakiego powodu? Trochę dalej, tu jest czerwona linia.
A jaki powód zatrzymania, co ja takiego zrobiłem?
To jest czerwona linia, trochę dalej. To co my?
tablicę sprawdzę. Sprawdzę tablicę, czy to jego.
Dobra. Witam obywatelu, proszę o szybkę, Liam Davis, numer odznaki 06, zna pan powód zatrzymania.
Nie znam, proszę mi przedstawić.
A na powód zatrzymania to jest, no nie wiem, na przykład to, że pan przekroczył prędkość, co nie?
A na przykład, kiedy niby miałem to zrobić, stojąc na światłach?
No na przykład miał to pan zrobić tam.
Pojazdu nie ma w bazie danych.
A mógłbym zobaczyć nagranie z kamery, gdzie jest pokazane, jak przekraczam prędkość?
Aha, dobra. Poczekaj chwilę.
Nie ma go w bazie danych.
Dobrze, obywatelu. Wyjdź z pojazdu z rękami w górze.
Ale dlaczego zatrzymaliście mnie bez powodu? Bo sobie zgazowałem na światłach. I to był taki powód, żeby zatrzymać mnie?
Wyjdź z pojazdu.
Ech.
Ręce w górze. Kadet ubezpieczeń. Zakuwam cię prawa, lewa. Pomagam ci tu iść.
Ej.
Poczekaj. Otwieram ci drzwi, wsadzam cię do pojazdu, zapinam ci pasy, zamykam drzwi, przypominam, że od środka.